Cześć, witam Was na moim kanale. Kolejny film. Dzisiaj taki dla mnie bardzo przyjemny odcinek, bo ostatnio zakupiłem kilka ciekawych elektronarzędzi i narzędzi do pracy w drewnie. Także dzisiaj sobie je przetestuję tak na szybko, robiąc tam taki mały projekcik. Jak zresztą widzicie po tytule, będzie to kilka desek, chyba sześć dokładnie wyjdzie desek, ale to jest mało ważne. Także będziemy testować i nową tarczę, którą teraz widzicie zamontowaną, taką właśnie do, do rozcinania. Zobaczycie, jak sobie pięknie radzi z tym jesionem. Jesion ma sześć centymetrów. Wcześniej widzieliście, jak rozcinałem zagłębiarką, tam również była tarcza zmieniona na tarczę z dziesięcioma zębami. Tam to robiłem na dwa razy, plus później przecinka bez szyny, bo, no bo ta zagłębiarka sześć centymetrów nie przecina, ale ściągając szynę już prawie, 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 resztę się wyłamało delikatnie i szło też tak pracować. Także widzicie, tarcza osiemnaście zębów do cięcia wzdłużnego sprawuje się świetnie, nic nie przepala, rozciąłem kilka takich dech, to naprawdę kawał, kawał drewna, także świetnie sobie to poradziła. Później zobaczycie jeszcze, zaopatrzyłem się w takie ściski, yy, zamówiłem u kolegi tam z Instagrama, yy, gdzieś kiedyś pokazywał swoje, spytałem, czy by mi też takich nie zrobił. No i żeśmy się dogadali, także zobaczycie, będę je tutaj też yy, używał. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany takimi ściskami, to tam odsyłam do kolegi, link dam w opisie. Robi to zrobi, jak dobrze po, e, pamiętam, ma taki nick, ale jeszcze tam wszystko napiszę wam w opisie, jakby co. Jakby ktoś był zainteresowany, oczywiście, to proszę się odzywać. Powiem wam tylko, że jeszcze żeśmy z Robertem e, rozmawiali na temat tych ścisków, e, ja ich troszeczkę poużywałem, tam jakieś tam e, sugestie mu dałem, co by można było ulepszyć, także być może będzie wersja numer dwa z lekkimi modyfikacjami, wtedy to już będzie naprawdę wypas produkt, ale tak czy siak jest to naprawdę, zobaczycie, potężny, potężne, potężne ściski, także fajnie się na tym klei, no i dość duże, także takich ścisków nie miałem, to mi pozwoli wykonywać naprawdę fajne rzeczy, duże klejonki, ale to jeszcze zobaczycie wszystko w przyszłości. No i co? I na koniec oczywiście moja, moja nowa e, zabaweczka, na którą długo, długo, długo czekałem, aż się w końcu doczekałem. E, oczywiście chodzi o grubościówkę DeWalta. E, zobaczycie, no ten sprzęt, no tak jak pisali ludzie w internecie, no dla hobbysty to jest po prostu królowa, co chodzi o struganie drewna. Także no coś pięknego. Dobra, y, Tam zostało to rozcięte, jedynie czego nie nagrałem, widzicie, te, te lamelki są cięte, takie cienkie, bo to co odcinałem tam z tych grubych dech, ja to później wzdłuż na dwa razy przycinałem. Nie nagrałem tego procesu, nie wiem, nie wiem jak to się stało, nie mam tego materiału, ale to jest bez znaczenia. Mniej więcej takie lamele mi wyszły. Wszystkie, yy, najpierw sobie tutaj na, tej, na tym moim przepachu wyprowadziłem dwie płaszczyzny do kąta, ale tutaj nie będę wam pokazywał, tylko pokrótce. I przechodzimy dalej już na grubościówkę właśnie tutaj. Tutaj mogłem się tak bawić bez końca, naprawdę świetna maszyna. Powierzchnia strugana jest po prostu, strugania jest po prostu super. Tutaj to jeszcze pół biedy, później zobaczycie po klejeniu te elementy będą miały prawie maksymalną szerokość strugania, ponad trzydzieści centymetrów, tam jest chyba trzydzieści jeden i pół centymetra, nie, nie chcę skłamać, nie patrzałem dokładnie, ale, ale no szerokie, szerokie te elementy po klejeniu wyszły i, i co najlepsze, ja tam przy tym klejeniu się tam za bardzo nie, że tak powiem, nie starałem, żeby to było super równo, żadnych lameli nie dawałem, żadnej stabilizacji, broń Boże, także ewentualne schodki mi tam maszyna tu pięknie wyrównała naprawdę na lustro, także no, byłem pod ogromnym wrażeniem powierzchni strugania. To zobaczycie wszystko później. No mniej więcej tyle, no zobaczycie takie kolejne procesy, aż w końcu później e, same deski. No pooglądajcie sobie, widzimy się tam, słyszymy się tam pod koniec, się odezwę jeszcze pod jakieś, na jakieś podsumowanie. Także muzyczkę wam włączę jakąś fajną i Dobra, jestem z powrotem. Widzieliście, jak sobie to pokleiłem w tych ściskach. Kleiłem te trzy pakiety naraz, także, także fajne, naprawdę spore ściski dały sobie radę. Tutaj tak to wyszło. No i tutaj jak już, jak już coś tam zrobiłem, to, to po, narysowałem jakieś takie kształty, na ile mi pozwoliło samo drewno, tam wiadomo, omijałem jakieś tam wady w drewnie, jakieś otwory, bo, bo też się tam zdarzały, to były, to było tak robione w sumie wszystko na spontanie, ale przy okazji tam y, lubię takie deski, nie ukrywam takich właśnie nieregularnych kształtów, tam na Instagramie już w sumie z tydzień temu albo lepiej pokazywałem te kształty, robiłem taką ankietę, który kształt się komu najbardziej podoba. Także zapraszam Was na mojego Instagrama, tam linki macie również w opisie. Zaraz zobaczycie, będzie nałożony tutaj olej. Olej, zwykły olej kuchenny, kokosowy, tam dwie warstwy, trzy można nawet dać. Ja go tutaj jeszcze e, kładłem na gorąco, także żeby lepiej wnikł w strukturę drewna. Także fajnie nam to zabezpieczy. Deski wyszły takie fajne, cienkie, smukłe, lekkie, a że są klejone, to na pewno się nie... No nic z nimi nie powinno dziać. Także nie mam pojęcia, co jeszcze z nimi zrobię, <laughs> ale, ale tak to wyszło, także no widzieliście po kolei moje, moje nowe nabytki, z których się bardzo cieszę, nie ukrywam, najbardziej się cieszę, no w sumie z zagłębiarki też się cieszę, do tej pory robiłem nią w płycie, tam jak widzieliście, jak robiłem tą zabudowę, pralki, suszarki, teraz pierwszy raz ją zmieniłem tarczę właśnie na tą do rozcinania drewna yy, wzdłużnego, tarcza miała dziesięć zębów, też sobie świetnie ta zagłębiarka dała radę. No i tam widzieliście ściski, widzieliście nową tarczę do piły stołowej w akcji, która też również bardzo fajnie sobie dała radę. No i oczywiście heblarkę, grubościówkę, przepraszam, grubościówkę DeWalta, no z której jestem mega, mega zadowolony. No tyle. Słuchajcie, dzięki bardzo. Taki filmik do kawki, taki lightowy filmik. Zobaczycie za chwilę efekt końcowy, jak te deski wyszły. Jeżeli i dzisiaj to będzie najbardziej na miejscu, tak jak często Was proszę, jeżeli widzieliście ten film do tego momentu, nie, zostawcie komentarz od dechy do dechy. Właśnie dzisiaj ten komentarz chyba najbardziej pasuje. I tyle, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, dzięki bardzo za oglądanie, cześć.
Experience.